Hej siemanko, z tej strony pan Naleśnik i dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj jest kolejny odcinek Survivalów Crafting and Building. Co na początku zmienimy sobie kamerę tutaj. Oczywiście zostawcie subika na kanale, i łapkę w górę, wtedy będzie więcej odcinków. Jak na razie, no to na starcie tego filmu niech ja to znajdę w tej skrzyni. Zapomniałem, żeby sobie sprawdzić zbroję przed odcinkiem, to teraz trzeba szukać. Gdzie to było? Gdzie są moje diaksy? Dawać moje diaksy, halo. No kradli mnie z diaksów. Jak tak można? A może nie okradli, tylko są w shulkerboxie. Zobaczmy. Są tu diaksy? Nie ma, okradli mnie z diaksów. No to, smu- no to smutno trochę. Gdzie jest mój kilof? Kradli mi kilof? Nie. No to dobra, przerobię sobie to, co znalazłem w poprzednim odcinku. No to gdzie jest to kowadełko? Tu jest kowadło. Naprawię sobie hełm, no w ogóle, no to bardzo ciekawy wstęp tego filmu. Jaki diamentowy hełm? To ma być naleśnik. Napisz to normalnie, nale... Gdzie to było? Naleśnikowy... Naleśnikowa czapka. O! Jest już dobrze. No to na początku tego filmu muszę wam coś powiedzieć tutaj. No ja dalej nie wiem jakby co, o co chodzi z tymi moimi kolegami z piwnicy, ale no. Zacząłem sobie na nich farmić trójzęby, no tak jakby. Pokażę, jak działa tutaj ta farma tych trójzębów. Czekamy sobie, aż się zrespi jakiś trójzębem. Albo, dobra, może złoto dropnie jakieś. Halo, czemu ich tak mało? Uciekli. No w końcu jest kilku kandydatów. Może będzie złoto. Zaraz. Właśnie tu coś dropło. Nie. O, jest, poszła pierwsza stapka złota. Dawaj moje złoto, złodzieju. Mamy już trzy sztabki złota wyfarmiliśmy. No, taka oto automatyczna farma złota. W trochę innej wersji. Co tu się dzieje? No idźcie mi z tym głupim powiadomieniem. Zróbcie normalnie te telefony, a nie ciągle jakieś powiadomienia głupie się pojawiają.
Co wy chcecie w taki sposób osiągnąć? Dobra, wychodzimy stąd. Tutaj się sebiksy denerwują. No to idziemy od nich. Tacy są agresywni. Co tu się dzieje z tą kamerą? Jakie to głupie. Kto to w ogóle tworzył? Kto to tworzył? Kto? Po prostu się nie da niczego zrobić. Stawcie łapkę w górę na pocieszenie. Co tu się jara? Coś tu się jara chyba. Co tu się dzieje? Dom mi się pali? Nie, bo dom jest z kamienia. Tak. W ogóle to sobie automatycznie drzwi zrobimy, a tutaj Russian Kids. No nie, no tutaj się jeszcze wypchali. Idziemy z tymi tabliczkami. Wywalić się jak najdalej. Już tutaj był remont trochę. Tutaj załatali te wszystkie dziury. Jakby to, no to to nie jest jakiś nowy rodzaj drewna, tylko ul. Tak. Ja bardzo lubię pszczoły. Ewidentnie. Tutaj w ogóle jakieś domy miodu, z miodu robią. Sorry, Andrzej. Jesteś Andrzej. Co ty robisz? Zamknąłeś mi drzwi przed nosem. Tutaj jest kilka takich domów, jakieś dwa domy takie. No tutaj jak widzicie, no to yy, sąsiadowi się dom spalił, sąsiadowi. Ja się jeszcze tutaj wybudował tamto. W tym domu, no to tutaj był zwykły dom, ale przebudowałem. No i w tym domu to mieszka ten hej, tak, w tym różowym. Gdzie taki tuning mu zrobiłem. No i tutaj jest, yy, wiem, tutaj był dom Andrzeja, no i taki dzisiaj smutny odcinek, bo wejdźmy sobie tutaj, no tutaj skrzynka z jego ostatnimi itemami. Nie wiem, skąd on wziął border block oraz zezwól X D. No i tutaj wejdźmy sobie tutaj na dół, co tu się znajduje. No właśnie to. Andrzej. Ja to sam widziałem. Po prostu tutaj było okno wybite i tutaj jakiś mały zombiak na pająku wlazł tutaj i go ubił. Po prostu trzeba tutaj jakoś emocje wyładować. Wyładowanie emocji tutaj w ogóle jak sobie villager. Ty co sprzedajesz? To sprzedajesz. O mako. Predator! Leminator jakiś. Już pozbyłem się go. Kot.
Dokąd uciekasz? Oswoję cię. Chodź tu. Oswoję cię, kocie. Oswoję cię. Nie uciekaj. Mam dla ciebie rybę. Się... Rybę. Chcesz żreć? To chodź tu. Chodź tu, głupi kocie. To jest twój czas na... Jest... O ty dziadu! Nie można uciekać z wioski. Gdzie ten dziad jest? O ty osioł? Chcesz być moim przyjacielem? Chcesz? No nie wiem. O, jest ten dziad. Z buta... No kurde! Chodź tu! Chodź tu! Chcę się z tobą zaprzyjaźnić. O! W końcu jakiś ciekawy drop. Linka. Marzyłem o tym, by dostać linkę z kota. Marzyłem na pewno. Na pewno o tym marzyłem. Ja w ogóle posąg tego Andrzeja zbudowałem. Taki o dwa na dziesięć. No tak, żeby coś było na szybko. Tutaj, no to idziemy do jednej osoby. Tutaj w ogóle las wypalony. To pielce wypalili las. Bo ciemno było. Więc idziemy do zapomnianego mieszkańca wioski. Do mieszkańca, który to był w poprzednim sezonie. E, tego oczywiście survivalu. No i oczywiście był tak jakby podejrzewany o zdradę. O zdradę wioski, że o to, że był pillagerem, ale tylko jednak nie był, ponieważ był nim Grubas oraz Marian Sedes, no to wtedy takowy się wyprowadził z wioski, bo, bo się ludzie go bali. Po prostu nie chcieli takiego strażnika, woleli, woleli żeby ich Ricardo Milos ochraniał. Gdzie to było? Niech sobie przypomnę. Tu jest jego dom? Tu jest jego chata. Tu chyba jego chata była. Gdzie na takim zadupiu wybudował, już sam nie wiem, gdzie on ma dom. O, tu jest jego dom. No tak dziadowsko się wybudowałeś, tak słabo. No i jest nim Szereg! Siema, gruby. Szereg, halo, widzisz mnie? Widzisz mnie? Jest taki duży, że mnie nie widzi. Po co ci tyle osłów? O matko, co to w ogóle jest? E, czy dobrze z tobą, ty ośle? Dobrze z tobą? E, co to jest za osioł? Co się z nim stało? Utknął w ziemi.
Szereg. Tego jeszcze tam nie dobijaj tym butem. Ale ten szereg to człowiek. Dobra, w zamian za to, że... E, nie wiem co tutaj. Blue Pumpkin, aha. Blok sraczki? X D? Gówno? Psana dziura. Dobra, my jesteśmy po drobnej przerwie. No tutaj się już dogadałem z tym szerekiem, no i... No i trochę mu tutaj zapłaciłem diamondów, też jakichś szmaragdów, no. Nie, poprosił mnie o jakieś kilka dirta. No tutaj w ogóle jest takie tajne przejście zauważyłem. No fajny dom ma. Tutaj ma już od razu przejść do kopalni, no to... To tak ciekawie, weź się przesuń ośle. No, ale dziwny osioł. Tekstury są straszne. No dobra, no to otwórzmy skrzynkę i... No i tutaj w ogóle ma takie ciekawe rzeczy, na przykład tutaj mamy blok sraczki, niebieską dynię, gówno, płyta muzyczna, obsrana dziura, nie jestem dynią, tutaj płomienną różdżkę, tutaj mu dam te najbardziej wartościowe rzeczy, jak na niego, ponieważ no bardziej wartych rzeczy mu nie mogę dać. No to oczywiście jeszcze wezmę czosnek. Dobra, wezmę sobie czosnek. No i możemy już stąd iść. No, Szereg, to, to dzięki za to, że mi nie pomogłeś. No i idziemy stąd. No i teraz pójdziemy sobie do wioski i zrobimy... Chociaż nie, nie pójdę jeszcze do wioski, bo zapomniałem jednej rzeczy i są to składniki do grzybowej. Gdzie to było? Grzybki. Dajcie mi moje grzybki. No tutaj deski jeszcze. Bo to ci jeszcze tutaj mogę dać, no. Eee, masz tu ode mnie tabliczki. No i nie wiem, co tu oddać Szerekowi. Masz tu łuk. No i teraz wracamy do wioski, ale ten film już długi. To dosyć sporo zanudzania w tym filmie, zanudzam was. No to idziemy. Skąd tu tyle osób? Wszystkie takie same. Jakiś atak klonów. Klony atakują. Nie widzisz, że mi zasłaniasz przeciwnika? No siema, mordo. To co ty robisz? Chcieliście?
No to wracamy do wioski. Ale parkier. Ale parkurem zrobił. Dobra, idziemy sobie szybciej. No to idziemy do wioski. Dobra, no to idziemy. Ale ta wioska daleko? Chyba nigdy tam nie dojdziemy. Dobra, teraz jeszcze potrzebne składniki do rzeczy, którą chcę zrobić, no to... Matko. Po co mi tyle tego wszystkiego w tym ekwipunku? Nie mogę. Tak. Po prostu otwieram sobie shulker boxa i wywalam tu wszystko. To mi niepotrzebne, to mi niepotrzebne, to mi niepotrzebne, to mi niepotrzebne, to... Aha, shulker boxa się nie da. Jeszcze to wywalę, to wywalę, to wywalę. To, to, to... I od razu lepiej grać, no. Takim pustym ekwipunkiem. Bo strzały sobie zostawię. Zabieramy tutaj shulker boxa. No i kopimy dirta. Dajcie mi tego kobla! Kobla chcę. Czekaj, mógł się jeszcze wykopać. Szkoda, że fortuna nie działa na kamień. Gdzie tu wyjście było? Gdzie te wyjście? Halo. Wychodzę stąd. Wykopuję się stąd i... Halo, wykopuj się. No to teraz idziemy do wioski. No i teraz tu trzeba crafting table zrobić. Jak tu zrobić crafting table? Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, okradłem typa ze ściany. Teraz robimy crafting table. Crafting tablet. Tutaj ci ścianę uszczelnię. Kiedyś może odbuduję. Będę miał z tego. Jak będę miał z czego ci odbudować, to ci odbuduję. I teraz y, statyw alchemiczny. Jeszcze to. No i główienko i teraz... No i teraz możemy ci odbudować ścianę, przyjacielu. Dziękuję.